Witajcie moi drodzy. Dzisiaj się z takim pięknym widokiem obudziliśmy w Szwajcarii. Jak przyjechaliśmy tutaj w nocy, to było bardzo dużo gwiazd. Widzieliśmy, że jest góra jakaś przed nami. Słyszeliśmy też ten strumyk. Ale jest to zdecydowanie cudowny widok, nie coś, czego spodziewałam się ujrzeć z samego rana. Okazuje się, że tu jest też jakaś trasa do spacerowania, ponieważ już przyjechało kilka samochodów. Spakowali kijki, plecaki i poszli w góry. Przyjechaliśmy wczoraj tutaj o północy, więc było ciemno, niewiele było widać, tylko piękne gwiazdy. Jesteśmy około godziny od granicy Szwajcarii. E, trasa była jak najbardziej w porządku, bo przejechaliśmy przez osiem tuneli, e, także jeszcze tak mocno po górach nie jeździliśmy, więc e, zobaczymy, jak nasz e, kamper będzie się sprawował <laughs> w Szwajcarii i w tych górach, więc mam nadzieję, że będzie, będzie dawał radę pod te górki. E, chłopcy jeszcze śpią, daję im odespać, ponieważ przez te ostatnie dwa dni zrobiliśmy grubo ponad tysiąc kilometrów, więc chcę im dać trochę odpoczynku dzisiaj. Miasteczko, w którym jesteśmy, nazywa się Perrefitte. Nasza podróż dalej nas będzie prowadziła w rejon Interlaken, w rejon tych pięknych jezior, gdzie będziemy odkrywać i zwiedzać piękne zamki i zjawiskowe miejsca. Będą cudowne widoki na Alpy i nie tylko. Nie wiem, czy wiecie, musiałam to wygooglać, ponieważ ilość tuneli mnie zaskoczyła, jaką przejechaliśmy wczoraj w ciągu dosłownie godziny. I Szwajcaria, okazuje się, jest to kraj słynący z niesamowitej liczby tuneli, jest ich ponad tysiąc trzysta. A oficjalną walutą jest frank szwajcarski. Języki urzędowe to niemiecki, francuski, włoski i retoromański. Więc <laughs> mają trochę tych języków.
E, tak samo jak byliśmy w Luksemburgu, zainteresowaliśmy się, ile wynosi średnie wynagrodzenie na godzinę. Jest to około trzydzieści trzy franki na godzinę, gdzie w Luksemburgu też stawka się waha między dwadzieścia pięć a trzydzieści euro za godzinę. Więc widać, że są to bogate kraje. Będziemy chcieli zrobić tą Grand Tour Szwajcarii, czyli taką częściową trasę z pięknymi widokami w Szwajcarii. Jeśli macie jakieś pytania oczywiście, to zadawajcie je w komentarzach. Jeśli będę umiała, to odpowiem i pomogę. E, oczywiście pod każdym opisem filmu będę starała się wrzucić e, lokalizację, gdzie parkowaliśmy, jakieś takie podstawowe linki, informacje do miejsc, które będziemy zwiedzać, żebyście mieli łatwe do skopiowania nazwy, wyszukania, no i może kiedyś zaplanowania swojej wycieczki w te rejony, w które my będziemy jechać. W Szwajcarii chcemy spędzić około tygodnia, może dziesięć dni, zobaczymy. Później będziemy jechać do Austrii, gdzie też zatrzymamy się w kilku pięknych miejscowościach. No a taką finalną destynacją jest Budapeszt, Formuła jeden. <laughs> Wyścig jest dwudziestego pierwszego lipca. Także to jest taka nasza finalna data, gdzie tam musimy być o tej porze. Po wyścigu Formuły jeden będziemy zmierzać w stronę Polski. Także no taki mamy plan, taka jest trasa. Zostańcie z nami. Wiecie co robić. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Będziemy wdzięczni za polubienie, za subskrypcję, to nic nie kosztuje, a nam pomaga zwiększać zasięgi. Wyszliśmy na spacer. To jest jakaś tracka. Idziemy sobie przez las, trochę pod górę, wzdłuż wodospadu i rzeki. Woda jest mega czysta. I zastanawiamy się, czy jest do picia, ponieważ w Luksemburgu jak byliśmy, to były znaki, że jest woda do picia. Plus widzieliśmy, że dzieci szkolne prosto z kranu też piły wodę, czyli musi być bardzo dobrej jakości woda. Jeśli coś wiecie o tym, to napiszcie w komentarzach. Jak tam woda, Oli?
Inna lodówa.
Lodówa?
O wow. Pięknie. Nie spodziewaliśmy się tutaj takiej świetnej trasy. A zaparkowaliśmy tutaj tylko na noc. Przyjechaliśmy mega późno, więc nic nie było widać. A tu proszę. No spójrzcie, nawet w takim pięknym, zielonym miejscu zdarzają się jakieś śmiecioszki. A tam jest ławeczka i jest śmietnik. Ciekawe, dokąd te schody prowadzą. Jest ciepło, słuchajcie. Jest jakieś trzydzieści stopni. O wow, i dochodzimy tam do wodospadu. Nie spodziewaliśmy się tak cudownego miejsca. I jest tu zero ludzi. Super. Te schody prowadzą jeszcze wyżej, a my podejdziemy tu pod wodospad. Czego się nie zrobi dla dobrego ujęcia. Oliwier przejął kamerkę, przeskoczył przez skały i strumyk i robi mi lepsze ujęcia. Dobry synek. Jakie obrośnięte drzewa takim mchem dużym. I jeszcze więcej schodów. Ciekawe, ile ma ta trasa, bo nawet nie wiemy. <laughs> Wyszliśmy z wodą, więc myślę, że damy radę. Co chwilę takie kaskady. Pięknie. Czy ktoś wie, jakie to są grzybki? Napiszcie w komentarzach.
Pachnie grzybami na maksa. Jest zielono. Cisza, spokój. I kolejny mostek. Udało nam się kupić internet za dwadzieścia cztery euro. Mamy nielimitowany z Lajki. Zaraz zobaczymy, jak będzie śmigał. E, ogólnie kilka stacji benzynowych było samoobsługowych, e, więc nie, nie mogliśmy na stacji kupić. I był sklep jeden, gdzie była reklama Sunrise, tej karty, którą chcieliśmy oryginalnie kupić, ale pan powiedział, że tylko klientom, klientom i tylko lokalsom na kontrakty dwudziestoczteromiesięczne. E, więc w kiosku udało nam się kupić właśnie, więc zaraz zaaktywuję, pokażę Wam, jaki jest pakiet. Tak jak widzicie, nielimitowany internet w Szwajcarii, czterdzieści giga wysokiej jakości internetu, nielimitowane telefony w Szwajcarii i w Europie, S M S-y w Szwajcarii i roaming dodatkowo trzy giga i tysiąc minut. dwadzieścia cztery franki szwajcarskie to wyszło dwadzieścia cztery przecinek siedemdziesiąt osiem euro. Ale udało mi się na, sto-, na stacji Coop kupić właśnie tego Blue Taga. To jest taki, e, oznacz-, oznacznik taki na, na parking. Można do dziewięćdziesięciu minut parkować za darmo właśnie, e, na strefie niebieskiej. Mm, i ustawia się, e, czas, e, kiedy to dziewięćdziesiąt minut mija i kładzie się go z przodu na desce rozdzielczej. E, koszt tego to jest dwa dziewięćdziesiąt pięć, czyli około no tam trzy euro z hakiem. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na kamerze, ale już zaczyna nam się fantastyczny widok na Alpy i widać, szczyty są ośnieżone. Jesteśmy strasznie podekscytowani, że już wjeżdżamy w wysokie góry. Jedziemy do miasteczka Tychy Uny, co jest, y, przy tych jeziorach koło Interlaken. Mamy jeszcze jakieś dziesięć minut. Także mam nadzieję, że coś dzisiaj jeszcze tam pozwiedzamy. I że uda nam się aktywować kartę, bo ta aktywacja online coś nie za bardzo działa. Zadzwoniłam na infolinię, ale pani powiedziała, że trzeba czterdzieści osiem godzin czekać, bo jeszcze karta nie jest zarejestrowana. To się trochę mija z celem. A na szczęście mamy eSIM kartę z Maja, która śmiga, więc jest dobrze.
O pięć minut później, żebyśmy nie zapomnieli o Irlandii, zaczęło padać. I do tej pory muszę powiedzieć, że jestem miło zaskoczona. Ludzie są bardzo pomocni. Na jakiejkolwiek stacji się nie zatrzymaliśmy, czy w sklepie, mimo że ludzie po angielsku nie mówią, bardziej po francusku, tudzież niemiecku. Jak najbardziej na migi się dogadujemy, albo Google Translate pomaga, także jest dobrze, jesteśmy w stanie się dogadać. I tam widać zamek w tle. To jest Thorn Castle, Thorn zamek, a my chcemy do Oschloss. Podam nazwy pod filmem, bo nie wiem dokładnie, jak to się wymawia dobrze. Spójrzcie, jaki piękny zamek na skale. Jeszcze nie wiem, czy do niego pójdziemy. Mam chrapkę na drugi zamek, który jest nad wodą, więc to jeszcze jest do ustalenia. Podoba mi się ta architektura, drewniane okna, zaokrąglone dachy. A my jedziemy na parking publiczny. Mam nadzieję, że znajdziemy miejsce. No i użyjemy tego blue taga, czyli tego niebieskiego dysku do parkingu. Teoretycznie po szóstej już jest bezpłatny parking i możliwe, że będziemy mogli też na noc zostać, jeśli to będzie w miarę bezpieczne miejsce. Więc zaraz się okaże. I cały czas w tle te fantastyczne góry. O, jaka woda morska! I ludzie się kąpią, jest pięknie. I mimo że pada deszcz, to i tak się można opalać i kąpać. <laughs> Tak, to tutaj niby, no.
Czekaj, to jest ten parking, to.
No niestety y, za bardzo wystajemy, więc będziemy szukać innego parkingu. Ale szybko skoczę Wam pokazać promenadę, póki jestem tak blisko, bo jest to bajeczne miejsce. I na pewno tu wrócimy na spacer. Spójrzcie, tam jest ten zamek w tle. Tu jest marina. Pięknie jest, ciepło, mimo że deszcz zaczął padać. Tam w tle jest też, widzę, super most taki drewniany. Czyściutka woda. No nic, a my idziemy szukać w takim razie parkingu, który będzie dostosowany do samochodów takich dłuższych jak nasz. Także jedziemy szukać dalej. Zostańcie z nami. <laughs> Trzymajcie kciuki, żebyśmy coś znaleźli. <laughs> Witajcie, moi drodzy, znaleźliśmy parking, udało się. Jest tak ciepło, jest trzydzieści stopni, jest godzina dziewiętnasta, a ja tu z wiatraczkiem swoim bezprzewodowym i się chłodzę. Tu rowery gotowe do drogi i pokażę Wam to miejsce, gdzie zaparkowaliśmy. Wystawiłam tą właśnie winietkę niebieską i do ósmej rano możemy tutaj być. Znowuż od ósmej rano można tą winietkę używać tylko maks na półtorej godziny, dziewięćdziesiąt minut. Spójrzcie. Tam jest marina, tam właśnie jest stacja pociągowa, którą mijaliśmy autobusy. Tu jest zrzut wody, kanał w ziemi, obok jest budka, z której można otworzyć i nalać sobie tej wody, a my stoimy właśnie tutaj. I tak wygląda winietka. Kładzie się ją na deskę rozdzielczą i ustala godzinę, o której się wróci. Także jest dobrze. Jedziemy zwiedzać miasto. Zrobiłam hot dogi i zrobiliśmy frytki w airfryer. Jak jest airfryer po polsku?
Frajownica powietrzna.
Airfryer. <laughs> Mój mózg już jest fried. <laughs> No, więc właśnie mamy takiego airfryera za dziewiętnaście euro z Lidla.
Za osiemnaście.
osiemnaście. Robi robotę, robi pycha, frytenie. E, dlatego stwierdziliśmy, że pójdziemy jak Janusze na jedzenie na miasto. Nie będziemy milionów wydawać. Kupimy sobie może jakieś drinki, pojeździmy na rowerach i pozwiedzamy. Może temperatura trochę spadnie, to będzie się dało lepiej oddychać. Widzimy się później. Spójrzcie, tylko u nas jest jakaś firma, która chyba sprzedaje wyprawowe samochody. Ten na przykład z dwa tysiące ósmego roku kosztuje osiemdziesiąt sześć tysięcy franków. I są różne opcje tych samochodów. Ale spójrzcie na ten dom drewniany w tle i góry. Tu jest taki bardziej konkret. No, ale nie dziwię się, że oferują takie usługi. O, tu wyciągarka nawet jest. Ponieważ po tych górach to trzeba jak najbardziej mieć takie cztery na cztery. Ten most dla pieszych w rejonie Interlaken został zbudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku i ma długość około pięćdziesiąt sześć metrów. Jest wykonany głównie z żelaza, co nadaje mu solidność i trwałość. Spójrzcie sami.
Most ten łączy brzegi rzeki Aare, no i jest częścią popularnych tras spacerowych w rejonie Jungfrau. No jak widzicie, oferuje wspaniałe widoki na okoliczne góry i rzekę. Mamy małą awarię, Oliver złapał flaka, <laughs> więc Łukasz wrócił się do kampera. Przyniósł pompkę, taką małą elektryczną. Zobaczymy, czy uda się coś podratować ten rower. Jutro spróbujemy coś skleić, a jak nie, no to po prostu pojedziemy do jakiegoś serwisu rowerowego i poprosimy o wymianę opony, dętki, cokolwiek tam jest na rzeczy. Na szczęście nie odjechaliśmy daleko. Świetnie to wygląda, jak jest takie oświetlone. Dobra, wracam do chłopaków oglądać mecz. Tu mnóstwo kawiarenek wzdłuż rzeki. Fantastyczny klimat.